Dzień dobry piękni, dobry wieczór, albo znając moje typowo rybie, nieliniowe poczucie czasu, po prostu cześć. W tej wiecznej chwili teraz. Słuchacie właśnie odcinka, do którego zbierałam się najdłużej ze wszystkich odcinków dotyczących zodiaku. Może dlatego, że bardzo trudno jest być chirurgiem we własnej sprawie. Trudno jest opisywać wodę, kiedy samemu jest się rybą, która w niej pływa. Tak, tak, dobrze słyszycie, jestem zodiakalną rybą. I jeśli teraz, w tym momencie, w waszych głowach pojawił się ten klasyczny, pop-astrologiczny obraz ryb, słodka, eteryczna istota, która unosi się pięć centymetrów nad chodnikiem, ma wianek we włosach, pisze wiersze przy świecach i jest generalnie niegroźna, no to muszę was trochę rozczarować. No znaczy, okej, bądźmy uczciwi. Tak, płaczemy na reklamach. Zdarzyło mi się wzruszyć na reklamie karmy dla kotów, ale rzeczywistość bycia rybą jest dużo bardziej skomplikowana, gęsta i mroczna niż ten słodki obrazek popkultury. Ja się czasem śmieję i to jest moja ulubiona metafora, że ryby to jest taka babcia wariatka zodiaku. Na pewno znacie ten typ z filmów albo z rodzinnych opowieści. I wyobraźcie sobie taką starszą panią. Ma na sobie duży, kolorowy sweter, gubi okulary, które od godziny ma na własnym nosie, myli imiona wnuków i do tego wszystkiego jeszcze parzy jakieś dziwne zioła. Jest trochę odklejona, trochę inna. Cała rodzina, te wszystkie poukładane panny, ambitne koziorożce, szybkie barany traktują ją z pobłażliwym uśmiechem. Patrzą na nią z przymrużeniem oka i szepczą w kuchni: oj, zostawcie ją, babcia znowu opowiada, że rozmawiała z duchem dziadka przy herbacie. No ale niech sobie gada, nieszkodliwa wariatka. I tak sobie żyją w tym przekonaniu, że babcia nic nie wie o prawdziwym życiu, o podatkach, o kredytach, o wyścigu szczurów. Ale potem przychodzi prawdziwy życiowy kryzys. Wali się świat, ktoś umiera, bankrutuje firma, rozsypuje się małżeństwo. I ci wszyscy silni, twardzi ludzie panikują. Biegają, krzyczą, nie wiedzą co robić, bo ich logika i ich plany zawiodły. A co robi ta babcia wariatka? Ona siedzi spokojnie w swoim fotelu, nalewa herbaty. Ona się nie boi, nie panikuje, bo ona wie i widzi to, czego inni nie widzą. Rozumie, że każdy koniec jest początkiem i czuje, że śmierć to tylko zmiana stanu skupienia. Ona już to przeżyła w tym życiu albo w tysiącu poprzednich. I nagle okazuje się, że ta odklejona wariatka jest jedyną ostoją spokoju w środku huraganu. I wszyscy lgną do niej, żeby się ogrzać, bo tylko ona rozumie język chaosu. I to jest właśnie sedno archetypu ryb, o którym dzisiaj będziemy mówić. To nie jest, jak się powszechnie uważa, znak słabości. To największe kłamstwo, jakie wcisnęła nam współczesna astrologia. Pomyślcie o tym logicznie. Ryby to ostatni, dwunasty znak zodiaku. To jest finał, meta. Żeby stać się rybą, dusza musiała przejść przez brutalną wojnę barana. Musiała budować imperia z bykiem i koziorożcem. Musiała umrzeć, narodzić się na nowo w piekle skorpiona. Ryba ma w sobie pamięć każdego z tych doświadczeń. Dlatego ryby to nie jest znak ucieczki. To jest znak przetrwania.
To jest weteran, który stoi na brzegu wielkiego oceanu, zdejmuje zbroję, bo wie, że już jej nie potrzebuje i jest gotów, żeby to wszystko rozpuścić. Ale ta pamięć, ta wiedza i ta wrażliwość, one mają swoją cenę i to jest dość wysoka cena. Cena życia bez skóry w świecie pełnym ostrych krawędzi. Dzisiaj opowiem wam o tym, jak to jest czuć wszystko naraz. Dlaczego ryby kłamią, dlaczego znikają i dlaczego są świętymi, którzy tak łatwo stają się ofiarami. Więc jeśli jesteś rybą, albo masz dużo ryb w kosmogramie, albo po prostu kochasz kogoś spod tego znaku i chcesz w końcu zrozumieć, co się dzieje w jego głowie, przygotuj sobie herbatę, weź miękki koc, zadbaj o bezpieczną przestrzeń, bo dzisiaj nie będziemy pływać po powierzchni. Dzisiaj nurkujemy na samo dno. Zaczynamy.
To nie jest pismo na niebie, co wiąże ci dłonie. To tylko stara pieśń, co w twojej krtani płonie. Dwanaście tonów, a każdy drży inaczej. Od dzikiej furii po cichy szept rozpaczy. Jesteś naczyniem, jesteś tyglem i szkłem. Niebo to tylko echo, źródłem jesteś ty.
A skoro już ustaliliśmy, że ryby to nie tylko słodkie marzycielki, ale również twardzi gracze, którzy przetrwali cały zodiak, musimy zadać sobie pytanie. Dlaczego więc bycie rybą tak bardzo boli? I dlaczego tak bardzo męczy? Żeby to zrozumieć, potrzebujemy kluczowej metafory tego odcinka. Nazwijmy ją życie bez skóry. Zauważcie, że prawie każdy znak zodiaku ma jakiś system ochronny, jakiś pancerz. Rak ma twardą skorupę, do której się chowa. Skorpion ma chitynowy pancerz i kolec. Koziorożec jest obudowany skałą, chłodem i dystansem. A ryby? Ryby to jedyny znak, który nie ma tej bariery. Nie ma granicy oddzielającej ja od ty. W symbolice tego znaku widzimy dwie ryby połączone nicią, co przypomina nam, że separacja jest iluzją. Dla ryb ta iluzja po prostu nie działa. One nie rozumieją cudzych emocji. One się nimi stają. I tu z pomocą przychodzi nam astrologia medyczna, która wyjaśnia to zjawisko wręcz biologicznie. Każdy znak rządzi jakąś częścią ciała. Wiecie, czym rządzą ryby? Oprócz stóp, ryby rządzą układem limfatycznym. Zastanówcie się przez chwilę, co robi limfa. To nie jest krew, która niesie tlen i życie. Limfa to sprzątaczka. Krąży po całym organizmie, zbiera toksyny, zbiera odpady, zbiera bakterie i transportuje je do węzłów, żeby je zneutralizować. Jest systemem oczyszczania. I teraz przenieśmy to na poziom psychiki. Dokładnie to samo ryby robią ze światem. Działają jak emocjonalny układ limfatyczny świata. Chodzą między ludźmi i często zupełnie nieświadomie zasysają emocjonalne ścieki otoczenia. Wchłaniają lęk matki, stres szefa, smutek kasjerki. Robią to, bo taka jest ich funkcja. Wyczuwać cierpienie i je transformować. I tutaj dochodzimy do sedna tego, dlaczego ryby są wiecznie zmęczone, nieobecne czy odklejone. To, co inni biorą za lenistwo albo bujanie w obłokach, to w rzeczywistości jest przeładowanie systemu. No bo wyobraźcie sobie, że wasz organizm nagle musi przyjąć toksyny od dziesięciu osób w pokoju. Co robi? Wyłącza się. Musi iść spać.
Musi się znieczulić. Dlatego ucieczka ryb w sen, w seriale czy w ciszę to nie jest kaprys, tylko biologiczna konieczność. To reset systemu, który właśnie się zapchał cudzym bólem. Skoro już wiemy, jak działa ta nasza wewnętrzna hydraulika, skoro wiemy, że ryba to istota, która chodzi po świecie z odsłoniętym nerwem i zasysa emocje jak gąbka, to musimy sobie zadać jedno bardzo ważne pytanie. Co robi organizm, który jest permanentnie przeciążony? Co robi system, który jest o krok do zwarcia? On się broni. Za wszelką cenę próbuje odciąć dopływ bodźców, próbuje uciec, próbuje się schować. No i tutaj dochodzimy do sedna problemu. To, co dla ryby jest mechanizmem przetrwania, dla świata zewnętrznego wygląda zupełnie inaczej. To, co my w środku czujemy jako konieczność ochrony własnego zdrowia psychicznego, nasz partner odbiera jako nieszczerość, nasz szef odbiera jako lenistwo, nasi przyjaciele odbierają jako bycie ofiarą losu. I nie ma się co obrażać, mają do tego prawo, bo z zewnątrz nasze mechanizmy obronne bywają po prostu nie do zniesienia. Wchodzimy teraz w najciemniejszą część tego znaku i nazywam to ciemną trójcą. To trzy konkretne cechy, przez które ludzie przewracają oczami, gdy słyszą, że ktoś jest spod znaku ryb. Trzy cechy, za które powiedzmy to wprost, często jesteśmy nienawidzone. I pierwszą z nich jest to, co sprawia, że ryby tak trudno złapać w garść. Mówię o śliskości i o kłamstwie. Zacznijmy od najcięższego kalibru, od zarzutu, który słyszy chyba każda ryba, a który doprowadza do szału jej partnerów, szefów i przyjaciół. I brzmi on: z tobą nigdy nic nie wiadomo, ty kłamiesz, kręcisz, mydlisz oczy. Ludzie często mówią, że próba uzyskania od ryby konkretnej odpowiedzi tak albo nie jest jak próba złapania żywej ryby gołymi rękoma w rzece. Widzisz ją, masz ją, zaciskasz dłoń i nagle jej nie ma. Wyśliznęła się, została ci tylko mokra ręka i irytacja. Ale dlaczego to robimy? Czy jesteśmy urodzonymi manipulatorami? O nie, nie. A przynajmniej zazwyczaj nie. Odpowiedź leży w samej konstrukcji naszego znaku. W astrologii ryby to woda zmienna. Zrozumcie fizykę tego zjawiska. Kiedy baran napotyka przeszkodę, uderza w nią głową. Kiedy byk napotyka przeszkodę, zapiera się i stoi. A co robi woda, kiedy napotyka kamień? Ona go opływa, zmienia kształt. Nie walczy z kamieniem, tylko szuka najmniejszej szczeliny, żeby przepłynąć dalej. To, co z zewnątrz wygląda na kręcenie i unikanie odpowiedzi, dla ryby jest po prostu instynktem przetrwania. My nie uderzamy w konflikt czołowo, bo nie mamy pancerza. Zderzenie ze skałą po prostu by nas zabiło, więc opływamy temat. No i tutaj dochodzimy do najbardziej kontrowersyjnej kwestii – kłamstwa. Muszę to powiedzieć głośno. Dla ryb prawda nie jest czymś stałym i wyrytym w kamieniu. Dla ryb prawda jest płynna. Ryby mają tak potężne połączenie ze strefą wyobraźni i podświadomości, że granica między tym, co się wydarzyło naprawdę, a tym, co one czują, że się wydarzyło, zaciera się. To nie jest cyniczne kłamstwo w stylu ukradłam ci portfel i mówię, że nie. To jest raczej w mojej głowie ta historia wyglądała inaczej, bo bardzo tak chciałam, żeby wyglądała inaczej, aż w końcu w to uwierzyłam. Ryba edytuje rzeczywistość w czasie rzeczywistym. Koloryzuje, zmienia fakty, żeby pasowały do emocji. To sprawia, że jesteśmy świetnymi pisarzami, aktorami, ale tragicznymi świadkami w sądzie. A jak to się kończy? Kończy się plagą naszych czasów, w której ryby są mistrzami.
I mówię o ghostingu, znikaniu bez słowa. Dlaczego ryba znika? Dlaczego nie powie wprost, słuchaj, to nie to, koniec relacji, bo konfrontacja to ciało stałe, to beton, mur, a ryba jest gazem albo cieczą. Kiedy ciśnienie w relacji rośnie, kiedy robi się gęsto i trzeba wziąć odpowiedzialność za trudne słowa, ryba po prostu odparowuje. Odpływa w głębiny, gdzie jest cicho i bezpiecznie. Z boku wygląda to na tchórzostwo. I umówmy się, często nim jest, ale z perspektywy ryby to po prostu zmiana stanu skupienia, żeby uniknąć zmiażdżenia przez rzeczywistość. Ale stańmy na chwilę w obronie tej naszej śliskości, bo łatwo jest powiedzieć, ryby są nieszczere. Dużo trudniej zrozumieć, że ta płynność to jest nasza największa supermoc. Pomyślcie o tym w ten sposób. Żyjemy w świecie, który jest sztywny, pełen zasad, murów, twardych granic i konfliktów. Moja racja kontra twoja racja. Gdyby wszyscy byli jak baran albo koziorożec, ten świat dawno by pękł i połamalibyśmy się nawzajem. No i tutaj wchodzi ryba. To właśnie ta zdolność do opływania przeszkód sprawia, że ryby są mistrzami dyplomacji i przetrwania. To jest trochę jak aikido. Kiedy ktoś nas atakuje, my nie blokujemy ciosu, bo to by nas bolało. My schodzimy z linii ataku, płyniemy z energią przeciwnika i nagle konflikt znika, bo nie ma w co uderzyć. Tam, gdzie inne znaki walą głową w mur i tracą siłę, ryba znajdzie szczelinę. Tam, gdzie inni widzą sytuację bez wyjścia, no bo jest tylko tak albo tak, ryba uruchamia swoją wyobraźnię i widzi trzecie drzwi, których nikt inny nie zauważył. To, co nazywacie zmienną percepcją rzeczywistości, w innej sytuacji nazywa się wizjonerstwem. Einstein był rybą, Chopin był rybą, Steve Jobs był rybą. Gdyby oni trzymali się twardych faktów i tego, co jest, nigdy nie stworzyliby tego, co stworzyli. Oni musieli trochę okłamać rzeczywistość. Musieli uwierzyć w coś, czego jeszcze nie było. Ta nasza płynna prawda pozwala nam widzieć rozwiązania ukryte w sferze psychicznej, wyobraźni, tam gdzie logika nie sięga. Więc tak, bywamy trudni, bo nie dajemy się zamknąć w pudełku, ale to właśnie dzięki temu potrafimy porozumieć się z każdym. Ryba usiądzie przy stole z milionerem i z bezdomnym i z każdym z nich złapie wspólny język, bo my nie mamy formy. My jesteśmy wodą, która dopasowuje się do naczynia, żeby je wypełnić, a nie żeby je rozsadzić. Więc następnym razem, gdy twoja ryba zacznie kręcić i unikać kłótni, zastanów się, czy ona właśnie cię okłamuje, czy może próbuje uratować waszą relację przed zderzeniem, które mogłoby ją zniszczyć. Czasem opłynięcie kamienia jest mądrzejsze niż rozbicie o niego łodzi. Przejdźmy teraz do drugiego punktu naszej ciemnej trójcy. Do cechy, która sprawia, że przyjaciele ryb mają ochotę nimi potrząsnąć i krzyknąć: zrób coś wreszcie ze swoim życiem. I mówię tutaj o syndromie ofiary i o potwornej bierności. Zarzut, który słyszą ryby, brzmi zazwyczaj: wiecznie narzekasz, jest ci źle w pracy, źle w związku, źle w tym mieście, ale kiedy ja podsuwam ci rozwiązanie, ty nic z tym nie robisz, czekasz na ratunek. No i to jest bolesna prawda. Ryby mają naturalną tendencję do zastygania w nieszczęściu. Ale dlaczego? Dlaczego znak, który ma tak wielką wyobraźnię, nie potrafi wyobrazić sobie wyjścia z klatki? Żeby to zrozumieć, musimy spojrzeć na symbol ryb, ale nie tak powierzchownie.
Glif ryb to dwa półkola odwrócone do siebie plecami, połączone poziomą nicią. Ezoteryka mówi, że ta linia to srebrna nić, sznur życia, który łączy te dwie istoty nierozerwalnym węzłem. I tu jest klucz do zrozumienia dramatu ryb. Te dwie ryby płyną w przeciwnych kierunkach. Jedna ryba to dusza. Ona płynie w górę, do źródła, do oceanu świadomości. Ale jest też druga ryba, to osobowość, ciało. I ona płynie w dół, w materię. I ta druga ryba czuje się tutaj uwięziona. Dla ryb bycie w ciele fizycznym, bycie w materii, płacenie rachunków, stanie w korkach, to wszystko jest często bolesne i nienaturalne. Ta część ryb, która jest zakotwiczona w dole, czuje permanentną bezsilność wobec twardej rzeczywistości. Stąd bierze się ta słynna bierność. To nie jest lenistwo, to jest paraliż kogoś, kto czuje się więźniem grawitacji. I ten mechanizm rodzi ich największy cień, syndrom męczennika. Ryba, która nie umie płynąć w górę, zaczyna tonąć w dole. I jeszcze dorabia do tego ideologię. Zaczyna myśleć, cierpię, więc jestem dobra. Cierpię, więc jestem głęboka. To jest potężna, toksyczna spuścizna ery ryb, która trwała przez ostatnie dwa tysiące lat. Pomyślcie, czego uczyła ludzkość ta epoka? Uczyła, że cierpienie uszlachetnia, że poświęcenie jest najwyższą formą miłości, że trzeba się ofiarować. Ryby mają ten program wgrany w D N A archetypu. Dla nich cierpienie długo było walutą duchową. Dlatego ryby tak często podświadomie szukają sytuacji, w których mogą być ofiarami. Wchodzą w relacje z katami, z nałogowcami, z trudnymi przypadkami. Nie dlatego, że są naiwne, ale dlatego, że bycie ofiarą daje im dziwne, pokrętne poczucie sensu. No bo patrzcie, jak bardzo znoszę ten los. W ten sposób mistyk zamienia się w męczennika. Zamiast zmieniać rzeczywistość, jak zrobiłby to baran czy koziorożec, ryba w niej tonie, czekając, aż ktoś ją wyłowi. Ale prawda jest brutalna. Nikt nie przepłynie. I tak dochodzimy do trzeciego cienia. Do cechy, która jest chyba najbardziej nieuchwytna, a jednocześnie potrafi doprowadzić bliskich ryb do szaleństwa. Mówię o braku tożsamości i o potężnym efekcie lustra. Zarzut, który tu pada, jest specyficzny. Partner ryby często mówi, ja tak naprawdę nie wiem, kim ona jest. Przy mnie jest inna, przy swojej matce jest inna, przy szefie jest jeszcze inna. Gdzie jest jej prawdziwa twarz? No i to brzmi jak oskarżenie o fałsz. Ale to nie jest fałsz. To jest fizyka tego znaku. Pamiętajmy, ryby to oceaniczna świadomość. A jaka jest podstawowa cecha wody? Woda nie ma własnego kształtu. Woda przybiera kształt naczynia, do którego ją wlejesz. Jeśli wlejesz rybę do relacji z silnym baranem, ona stanie się dopasowana do barana. Jeśli wlejesz ją do relacji z wycofanym rakiem, ona stanie się inna. To zjawisko w psychologii nazywamy mirroringiem, czyli lustrzanym odbiciem. Ryby mają tak porowate granice, że instynktownie skanują drugą osobę i stają się dokładnie tym, kogo ta osoba w danej chwili potrzebuje. No i jeśli potrzebujesz pocieszyciela, ryba będzie terapeutą. Jeśli potrzebujesz kogoś szalonego, ryba będzie duszą towarzystwa.
To jest absolutna supermoc. To dzięki temu ryby są najbardziej empatycznym znakiem zodiaku. Potrafią sprawić, że każdy czuje się przy nich zrozumiany jak nigdy w życiu. Ale ta supermoc jest też ich największym przekleństwem. Dlaczego? Bo w tym procesie dopasowywania się ryba potrafi stracić siebie. Sufickie przysłowie, które idealnie pasuje do ryb, mówi: szczęściem kropli jest umrzeć w rzece. I ryby robią to z miłości. One umierają w partnerze. Rozpuszczają swoje ego. Tragedia zaczyna się wtedy, gdy ryba zlewa się z drugą osobą tak mocno, że przestaje istnieć jako odrębny byt. Zaczyna lubić to, co partner, zaczyna myśleć tak jak partner, przejmuje jego nastroje. I najsmutniejszy moment przychodzi wtedy, gdy partner wychodzi z pokoju albo kończy relację. Ryba zostaje sama i nagle czuje przerażającą pustkę. Jakby bez naczynia, czyli bez tej drugiej osoby, ona sama rozlewała się w bezkształtną plamę. Dlatego ryby tak panicznie boją się samotności. Nie dlatego, że nie lubią być same, ale dlatego, że w samotności muszą w końcu skonfrontować się z pytaniem, kim ja właściwie jestem, kiedy nie odbijam cudzego światła. I dla wielu ryb to jest najtrudniejsze pytanie w życiu. Ale tutaj muszę postawić wielką czerwoną gwiazdkę i to jeszcze taką świecącą neonem, bo to, o czym mówię, to zlewanie się, to gubienie się, to nie jest definicja każdej ryby. To jest opis ryby nieświadomej, takiej, która jeszcze śpi. Prawda jest taka, że każda ryba w końcu zderza się ze ścianą, albo raczej zderza się z tym swoim lustrem. Przychodzi taki moment w życiu, zazwyczaj po bolesnym rozstaniu albo wielkim kryzysie tożsamości, kiedy ryba budzi się rano i myśli: zaraz, ja całe życie grałam rolę dla innych. Ja byłam naczyniem dla cudzych emocji. A co jest w środku, kiedy wyleję z siebie cudzą wodę? I to jest moment przełomowy. Dojrzała ryba to ktoś, kto przeszedł przez ten proces rozpuszczenia i zaczął budować siebie na nowo. Ale tym razem na własnych zasadach. Ona przestaje być lustrem, zaczyna być odrębnym bytem. Zaczyna rozumieć, że można czuć empatię, nie tracąc siebie. Że można rozumieć ból świata, ale nie trzeba go brać na swoje barki. To jest ten moment, kiedy dwie ryby z symbolu, ta płynąca w dół i ta płynąca w górę, przestają się szarpać. Zaczynają współpracować w cyklu. Wtedy ryba przestaje być kameleonem, a staje się artystą, uzdrowicielem albo wizjonerem. Ma silne granice, których nauczyła się od panny swojego przeciwległego znaku, ale w środku zachowuje to miękkie, współczujące serce. Więc jeśli jesteś rybą i czujesz, że nie wiesz, kim jesteś, spokojnie, to tylko etap. Szukasz siebie po omacku, ale kiedy w końcu się znajdziesz, będziesz nie do zatrzymania. Zejdźmy teraz do poziomu twardej materii, do ciała, bo ciało nigdy nie kłamie. Astrologia medyczna to fascynująca dziedzina, która przypisuje każdy znak do konkretnej części ciała. I w przypadku ryb ten podział jest co najmniej zaskakujący, wręcz ironiczny. Zacznijmy od fundamentu. Ryby, ten najbardziej eteryczny, odklejony, bujający w obłokach znak, anatomicznie rządzą stopami. Zastanówcie się nad tym paradoksem. Znak, który nienawidzi grawitacji, odpowiada za nasz jedyny punkt kontaktu z Ziemią. Dlaczego? Czy wszechświat ma poczucie humoru? No oczywiście, że tak.
Ale jest w tym głębsza logika. Stopy to nasze korzenie. Dwie stopy są jak te dwie ryby z symbolu. Niby osobne, ale prowadzone przez jedno ciało płynące w tym samym strumieniu. Istnieje powiedzenie: głowa prowadzi, stopy podążają. Baran, czyli głowa, to przyszłość. On patrzy do przodu. A ryby? Stopy? Ryby to przeszłość. Spójrzcie na swoje stopy. One zostawiają ślady. One pokazują, skąd przyszliśmy. Ryby są znakiem, który ciągnie za sobą ogon. Ciągnie za sobą karmę. Ciągnie historię przodków. Ciągnie pamięć wszystkiego, co wydarzyło się wcześniej. Dlatego ryby mają tak niesamowitą intuicję historyczną i rodową. One czują w kościach, bardziej w stopach, to, co przeżyła ich babcia. Ale tu jest też wielkie zagrożenie, bo jeśli ryba nie dba o swoje stopy, dosłownie i w przenośni, traci kontakt z bazą. Mówi się, że sól komórkowa ryb to fosforan żelaza, kluczowy dla transportu tlenu we krwi. Krew musi dopłynąć aż do stóp i wrócić. Jeśli ten przepływ jest zaburzony, ryba staje się ćpunką emocjonalną. Odrywa się od ziemi, zaczyna żyć w iluzji. Więc moja rada dla każdej ryby: chcesz odzyskać równowagę psychiczną? Zacznij od masażu stóp. Zacznij od chodzenia boso po trawie. To twoja antena uziemiająca. Ale jest jeszcze jedna część ciała, którą rządzą ryby. I to jest ta część, której ludzie boją się najbardziej. Oczy. Zauważyliście kiedyś to specyficzne rybie spojrzenie? Oczy ryb są duże, nieco wypukłe, szkliste, często wyglądają, jakby były pokryte taflą wody. Ale najdziwniejsze jest to, jak one patrzą. Masz wrażenie, że ryba nie patrzy na ciebie. Ona patrzy przez ciebie. Dlaczego ludzie czują się przy nas nieswojo? Dlaczego często spuszczają wzrok? Bo ryby, rządząc oczami, mają naturalny dostęp do widzenia tego, co niewidoczne. Kiedy ryba patrzy ci w oczy, ona nie widzi twojego nowego garnituru, nie widzi makijażu, tylko widzi twoją aurę, twój stan astralny. I to jest spojrzenie rentgenowskie. Ludzie boją się ryb, bo przy tym spojrzeniu czują się nadzy. Czują, że ich kłamstwa, maski i pozy na nic się nie zdadzą, bo ta osoba po drugiej stronie stołu widzi ich duszę na wylot. Ciekawostka, o której mało się mówi. W naturze symbolem tego rybiego widzenia jest sowa, a konkretnie puchacz. Spójrzcie na oczy sowy. Wielkie dyski, które widzą w ciemności. Symbol ryb, te dwa łuki przecięte linią, idealnie nakłada się na anatomię twarzy sowy. To jest ta sama energia. Widzieć w mroku, widzieć to, co ukryte. Ale zostawmy anatomię człowieka i spójrzmy na anatomię wszechświata. Bo symbol ryb kryje w sobie sekret, o którym rzadko przeczytacie w horoskopach gazetowych. Wszyscy znamy ten glif. Dwie ryby. Jedna w górę, druga w dół, połączone linią. Ale jeśli spojrzycie na ten symbol z perspektywy fizyki czy świętej geometrii, zobaczycie coś zupełnie innego. Symbol ryb to nic innego jak przekrój poprzeczny pola toroidalnego, czyli torusa. Czym jest torus? Wyobraźcie sobie pączka z dziurą. To idealny system energetyczny, w którym energia wypływa ze środka, otacza całość i wraca do środka od dołu. To jest system samowystarczalny, bez początku i bez końca. Symbol ryb, Ta pozioma linia i dwa łuki to graficzny zapis tego ruchu. Płaszczyzna inercji w środku i wirująca energia dookoła. Co to oznacza dla ciebie, jeśli jesteś rybą? Otóż to jest klucz do zrozumienia twojej psychiki. Świat wymaga od nas, żebyśmy byli liniowi. Punkt A, punkt B, plan, realizacja, wstęp, rozwinięcie, zakończenie. Ale ryba nie jest linią. Ryba jest torusem. Ryba jest cyklem. To tłumaczy nasze legendarne nastroje, których nikt nie rozumie. Dlaczego jednego dnia ryba jest wylewna? Kocha cały świat, jest wszędzie. To jest ta faza ekspansji w torusie. A następnego dnia zapada się w sobie, nie odbiera telefonu, leży pod kocem i nie chce istnieć. No i to jest faza kontrakcji, powrotu do środka. To nie jest choroba dwubiegunowa, to jest fizyka naszego znaku. Energia w torusie musi wrócić do środka, żeby móc znowu wypłynąć. Nie zmusisz ryby do bycia liniową. To tak jakbyś kazał jabłku być drabiną. My działamy po okręgu. Jesteśmy końcem, który staje się początkiem. Więc jeśli jesteś rybą i masz wyrzuty sumienia, że twoja energia faluje, to przestań. Jesteś żywym dowodem na to, jak działa energia wszechświata. Jesteś pętlą nieskończoności. To jest piękne. O ile pozwolisz sobie na ten ruch, zamiast próbować się wyprostować na siłę. Przejdźmy teraz do miejsca, gdzie ryby gubią się najczęściej. Do relacji. To tutaj ten nasz brak skóry i ta nasza srebrna nić, która desperacko chce się z kimś połączyć, stają się śmiertelną pułapką. Musimy poruszyć temat toksycznej empatii. Wielu z was myśli, że empatia jest zawsze cnotą, że to najwyższa forma duchowości. Błąd. Empatia to autodestrukcja, jeśli nie ma żadnych granic. Jako ryby mamy tragiczną tendencję do mylenia dwóch pojęć: naiwności i dojrzałej empatii. Jak wygląda naiwność w naszym wydaniu? To jest to słynne patrzenie na świat przez różowe okulary eskapizmu. To jest ten moment, kiedy partner cię rani, oszukuje, może nawet stosuje przemoc, a ty siedzisz z przyjaciółką i mówisz, ale ja widzę jego duszę. Ja wiem, że on jest dobry. On miał trudne dzieciństwo. Ja go uratuję moją miłością. Widzę jego potencjał, którego nikt inny nie widzi. No i stop! To nie jest empatia, to jest iluzja. To jest zakochanie się w wyobrażeniu o człowieku, a nie w człowieku, który stoi przed tobą. Jako ryby jesteśmy mistrzami w ignorowaniu faktów na rzecz czucia, ale w tym wypadku to czucie służy tylko temu, żeby nie musieć podjąć trudnej decyzji o odejściu. My się boimy tej ostatecznej pustki. Czym w takim razie jest empatia dojrzała? To jest moment, kiedy ryba staje w prawdzie i mówi: widzę twój ból, czuję go tak mocno, jakby był mój. Rozumiem, dlaczego jesteś taki, jaki jesteś, ale widzę też, że mnie ranisz i dlatego odchodzę. Kocham cię, ale siebie kocham bardziej. Dojrzała ryba wie, że zrozumienie kata nie oznacza zgody na bycie ofiarą. I tu dochodzimy do naszego ulubionego hobby syndromu Zbawiciela. I my jesteśmy trochę jak prosiaczek z Kubusia Puchatka. Małe, empatyczne serduszka, które poświęcą wszystko, żeby pomóc innym. Tyle, że w dorosłym życiu to nie jest bajka. To jest horror. Ryby mają wbudowany magnes na projekty. Przyciągamy alkoholików, narcyzów, ludzi z głębokimi traumami, artystów z depresją, życiowych rozbitków. Dlaczego? Bo czujemy się potrzebne. Bo nasza srebrna nić chce kogoś wyciągnąć z mroku. Wydaje nam się, że jeśli naprawimy tego człowieka, to udowodnimy swoją wartość, że uświęcimy ten związek przez ofiarę. Ale muszę wam powiedzieć brutalną prawdę o ratownictwie wodnym. Zasada numer jeden brzmi: ratownik nie może dać się wciągnąć pod wodę przez tonącego. A ryba?
Ryba rzuca się w wir bez kapoka. Obejmuje tego tonącego narcyza czy nałogowca i myśli, że jej miłość posłuży za tratwę. No nie posłuży. Jeśli wiążesz się z kimś, kto idzie na dno, a ty nie masz twardych granic, idziesz na dno razem z nim. To nie jest miłość. To jest współuzależnienie. I na koniec tego wątku spójrzmy jeszcze raz na symbolikę Vesica Piscis. Ten kształt to brama. To przejście między światami. W relacjach my często stajemy się właśnie taką bramą dla naszych partnerów. Jesteśmy terapeutami zodiaku. Ludzie przychodzą do nas się wygadać, wypłakać, uzdrowić, przejść transformację. My ich przeprowadzamy przez ich kryzysy. Jesteśmy tym bezpiecznym łonem, w którym oni mogą się odrodzić. To piękna, wręcz święta rola, ale bardzo samotna, bo nasuwa się jedno kluczowe pytanie, które zadaję dzisiaj każdej rybie słuchającej tego nagrania. Skoro ty jesteś domowym terapeutą dla swojego partnera, skoro ty jesteś naczyniem, które przyjmuje jego ból, to kto jest terapeutą dla ciebie? Kto trzyma przestrzeń dla ciebie, kiedy ty się rozsypujesz? Zazwyczaj odpowiedź brzmi nikt. I to jest ten moment, w którym ryba musi zrozumieć, że relacja partnerska to nie jest gabinet terapeutyczny. Że bycie bramą dla innych jest wspaniałe, ale ty też musisz mieć swoje schronienie. Inaczej naczynie ryby w końcu pęknie pod naporem cudzego ciśnienia. Więc co z tym wszystkim zrobić? Jak przestać być ofiarą, a stać się tą mądrą, widzącą babcią wariatką, o której mówiłam na początku? Droga ewolucji ryb jest prosta, choć bolesna. Prowadzi od ofiary, która tonie w emocjach, do mistyka, który w nich pływa. Śmierć ego. To jest ostateczny cel ryb, ale nie ta wymuszona, męczeńska śmierć w toksycznym związku. Chodzi o świadomą zgodę na to, że jesteśmy częścią czegoś większego. Że nie musimy walczyć o bycie kimś ważnym, bo już jesteśmy wszystkim. Moja rada praktyczna dla każdej ryby? Jeśli czujesz, że odpływasz, szukaj panny. Niekoniecznie partnera spod znaku panny, chociaż to pomaga, ale energii panny. To jest twój znak przeciwległy, twoja kotwica. Potrzebujesz rutyny, potrzebujesz kalendarza i segregowania śmieci, płacenia rachunków na czas i dbania o ciało. Duchowość ryb bez uziemienia panny to szaleństwo. Duchowość ryb z uziemieniem panny to jest magia, która zmienia świat. I jeszcze jedno. Pamiętajcie o swojej supermocy. Jesteście jedynym znakiem, który potrafi usiąść przy jednym stole ze świętym i z mordercą i w obu zobaczyć wszechświat, źródło, Boga. To jest radykalna akceptacja. Świat potrzebuje waszej wody, żeby nie wyschnąć na wiór. Potrzebuje waszego współczucia. Więc nie przepraszajcie za to, że czujecie wszystko. Nie przepraszajcie za to, że płaczecie na reklamach. Po prostu dbajcie o to, żeby wasze stopy stały mocno na ziemi, podczas gdy wasze serce pływa w gwiazdach. Jesteście końcem i początkiem. Jesteście chaosem, z którego rodzi się życie. Płyńcie bezpiecznie. Do usłyszenia.